Dzień dobry Państwu. Zapraszam Państwa na arenę obywatelską. Wszystko jest już przygotowane. Na arenę obywatelską już nie pomiędzy kandydatami a mną, nie pomiędzy dzisiaj już dwoma kandydatami na prezydenta R P, a jako alternatywa, ponieważ w Końskiem za parę godzin odbędzie się spotkanie, debata, y, debata prezydencka. Drugi kandydat otwiera swoją debatę w Lesznie, więc nie jestem między nimi, ponieważ, ponieważ w dniu wczorajszym ostatecznie się to już zakończyło. Jestem w centrum polityki, ale nie między młotem a kowadłem. Więc stanowię tutaj, zbudowałam tutaj arenę obywatelską i po prostu stojąc między Końskim a Lesznem we Wrocławiu, w twierdzy obywatelskiej, jak to na-, nazwane, po prostu chcę stworzyć takie neutralne miejsce, w którym wstrzymuję swój osąd. Zresztą cały czas go wykonuję od jedenastego czerwca. Mój stół był pusty i tak zrobiłam tam dwa filmy wokół tego stołu, w którym wstrzymuję jakikolwiek osąd, co jest złe czy dobre, prawdziwe czy zgodne, niezgodne z prawdą i tak dalej, i tak dalej. Tak jak to się dzieje w Polsce co parę lat. Te, takie debaty i taka prośba kandydatów na posła, sena-, senatora, posła do Parlamentu Europejskiego czy prezydenta od czasu odbywają się od trzydziestu jeden lat. Nie biorę, zresztą od zawsze, nigdy nie poszłam jeszcze do urny i po raz pierwszy biorę czynny udział w, W wyborach demokratycznych. Nie mogłam do tej pory, do niedawna, nie mogłam złączyć swojego suwerennego i demokratycznego stanowienia o swoim losie i o losie mojej rodziny, a już yy, o losie ojczyzny to już yy, no, z oczywistych powodów było to niemożliwe, więc debata, która się odbywała przez dwa i pół tygodnia między mną a wszystkim, co się dzieje dookoła, po raz pierwszy weszłam w to totalnie, stanowi w tej chwili taki protokół. Jest tu uporządkowany każdy dzień z tych trzech i pół tygodnia. I na razie to odkładam. Mam nadzieję, że do tego nie będę musiała do końca debaty już zaglądać, ponieważ dzięki tej pracy zweryfikowałam już ostatecznie swoją przeszłość, przyszłość, całe swoje życie. Moja przeszłość jest w tej chwili dookoła mnie, miesza się ro- również z przyszłością, ale to wydaje mi się, dla mnie jest to naturalne. Do przeszłości odwołuję się do tego, co jest, co było dobre, co uważam według własnego sumienia, e, kojarzy mi się z czymś, z prawdą, sprawiedliwością, dobrem i pięknem. To, co jest złe, jest pode mną. Może nie do końca pode mną w sensie, ale właściwie dzisiaj to mogę <laughs> powiedzieć, że pod spodem nie ma żadnych sąsiadów, jeszcze niżej jest jakieś miejsce bardzo słabo używane, w tej chwili nikogo tam nie ma. Więc do samego dołu nikomu to nie przeszkadza. W każdym razie jest złe rzeczy, po prostu po, po nich depczę, stanowi to grunt pod moimi nogami. Natomiast na górze uznaję, że rządzi mną z różnych źródeł prawda, sprawiedliwość, dobro i piękno. I chciałabym, żeby ono było moim dachem. W związku z tym, tym dachem nie może być powietrze. I od wczoraj yy, podwiesiłam już, przypięłam do swojego profilu Ewa Macioszczyk na Twitterze, ponieważ na razie nigdzie tego, co robiłam, nigdzie nie publikowałam. Nikt tego nie oglądał poza moimi siedemdziesięcioma trzema obserwatorami, czy, ko-, y, y, czy Gdzieś, gdzie było to na, z tego Twittera gdzieś przekazywane. Nie wiem, nie mam wglądu na to. Podpięłam tweet, który stanowi już no, pewien rodzaj dachu, z którym się absolutnie uosabiam. W dzisiejszym dniu pan prezydent obecnie urzędujący podpisał, wprowadził projekt konstytucji. No, przypuszczam, że do Sejmu, Senatu musi być to jakoś... Jest to w stanie projektu. Nie znam y, całkowicie, nie czytałam litery tego projektu, natomiast mniej więcej słucham i wiem, co to stanowi. I napisałam takiego tweeta. To kolejna dobra, fundamentalna, bo fundamentalna inicjatywa pani Andrzej Duda, tu, która reguluje i chroni podstawowe i naturalne prawa. Napisałam prawa, ale powinno być prawidłowo na, naturalne prawo dziecka. Niezależna ta inicjatywa, niezależna od losu i sytuacji, w której rozpoczęło swoje życie, jak i od, jak i od pana zwycięstwa, dementująca opinię o pana reprezentacji tylko jednej partii. Jest to inicjatywa, powiedziałam, fundamentalna. Fundament nie jest, nie stanowi dachu, ale powinien stanowić prawo, które zostanie tutaj uregulowane. Konstytucja, która ma być zmieniona, jest prawem nad wszystkimi trzydziestoma ośmioma milionami ludzi. Stąd zawiesiłam to nad sobą. I niezależnie od tego, to znaczy jestem przekonana, że jest to inicjatywa, która pierwsza w Polsce inicjatywa, która powinna już wyciszyć wszelkie spory, ponieważ jest, jak już powiedziałam, jak tu napisałam, chroniąca podstawowe i naturalne prawo dziecka. Prawo, wzmocnię to tylko tak, że prawo to niezależnie od zmian rządu, prezydentów i tak dalej, powinno być prawem, które zamyka drogę do jakiejkolwiek, nazywam to, inżynierii genetycznej czy inżynierii legislacyjnej dla człowieka.
Dziecko ma zapisane w swoim D N A, czyli człowiek ma zapisane w swoim D N A mężczyznę i kobietę. I rozumiem, że w różnej sytuacji rodzą się dzieci, rodzą się ludzie. W różnej sytuacji znajduje się człowiek na początku swojego życia. Czasem w bardzo dobrych, czasem trochę złych, trochę dobrych, czasem w dramatycznych. I jeżeli jest w sytuacji, w której niestety rodzice nie spełniają podstawowych potrzeb, czy powiedzmy, nie wiem, decydują się na łamanie jego praw od samego początku, to jeżeli wchodzi do tego jakieś prawo, to ono, jego początek nie może być przeciwko systemowi, którym jest. Jeszcze raz podkreślam, człowiek ma w D N A zapis mężczyzny i kobiety. I to rozumiem. I jeżeli ta poprawka w Konstytucji nie zmieni w najbliższym czasie sporów między, ty, między ludźmi, to rozumiem, że i z całą stanowczością to mogę powiedzieć, że w związku z tym żadni ludzie, którzy się ubiegają o władzę nade mną, rozumiem to tak, że nie mają woli, by państwo polskie stało się państwem prawa dla wszystkich obywateli. Tylko ewentualnie jest dalej państwem prawnym, ale z prawem to nie ma nic wspólnego, ponieważ ta regulacja jest jak najbardziej naturalna w sensie genalnym i już przesądza to. Powinna to prze-, powinno to przesądzić i wyciszyć spory, które się toczą od samego początku. Od kiedy jestem na tym świecie. Ponieważ otwarć było, no ostatnio patrzyłam, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, może jest już ich dwieście, bardzo dziękuję, bo stanowi to dwieście procent więcej niż wszystkich, których posiadam, wszystkich obserwatorów mojego profilu na obu Ewa Macioszczyk i Denadystka profilach. I bardzo dziękuję za to, że nie stanowi to nic, ale dla mnie bardzo dużo, ponieważ są Państwo zainteresowani tym, co powiedziałam. Więc stawiam tu jako zwierzchnią sprawę z-, związaną w ogóle z wszystkim, wszystkim, co się dookoła mnie dzieje.
Jeżeli ktoś chce, mam taką umiejętność, tak potoczyło się moje życie od początku. Mam taką umiejętność, że w ciągu maks piętnastu minut potrafię odczytać środowisko kogokolwiek, dziecka czy dorosłej osoby. Potrafię zdefiniować to, czy jego życie zgodne z, z jego tożsamością toczyło się prawidłowo lub nie. Taką mam umiejętność. Nie życzę nikomu takiej umiejętności. Pilnowałam, żeby moja droga dookoła tego miejsca przez nikogo nie była odwiedzana. Ponieważ to z jednej strony było koszmarem, jak i, jak i wielkim sukcesem. Playlisty jakie, ale jeżeli ktoś chce zaglądnąć wcześniej, to mam na Ewa Macioszczyk playlisty. Prawie nikt, nikt tam te, tym się nie interesuje z różnych powodów. Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Znaczy, do dzisiaj nie miało to znaczenia. Prawdziwy obywatel, wybory, koronawirus, to jest jedna playlista. Następna Andrzej Duda, prezydent R P. Byłam na spotkaniu dwunastego czerwca tego roku, na spotkaniu pierwszym w życiu takim spotkaniu bezpośrednio z kandydatem. Na drugim spotkaniu bezpośrednim byłam we Wrocławiu, na spotkaniu Rafała Trzaskowskiego. To jest playlista spotkanie, spotkania przedwyborcze z um, Rafałem Trzaskowskim dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia, bo tak żeśmy się poznali. Pierwsze w Polsce, pierwsza w Polsce debata obywatelska to już jest na początku korona, yy, koronawirusa, tej zarazy. Została tam stworzona. Ja już zaczęłam modyfikować to również współcześnie, to znaczy w tej chwili w ciągu ostatnich dwóch miesięcy tam są już różne filmy z różnych lat. Między głosem, kandydatem a zarazą, wybory prezydenckie dwa tysiące dwudziestego w Polsce i dobro wspólne między tak a tak. Pierwsze y, między głosem a kandydatem a zarazą, dobro wspólne między tak a tak są bezpośrednio. Mm, te dwa tytuły były bezpośrednio związane z panem Andrzejem Dudą, y, panem, przepraszam, y, Donaldem Tuskiem.
Ponieważ był tu mentorem, reżyserem tego stołu, kilkakrotnie zmieniał i pomagał mi, bym mogła, e, bym mogła poradzić sobie z e, taką niezwykłą niechęcią do wzięcia udziału w, i przejścia przez tą, e, przez to święto demokracji, przygotować się wcześniej, ponieważ urodziłam się w demokratycznym państwie, w demokratycznym świecie, powiedzmy, tak to mogę nazwać. I już po roku niemal skasowano moje <laughs> życie zupełnie. No i tak do dzisiaj to trwało. Pierwszy raz chciała, podeszłam do tematu już poradzenia sobie z tym, że człowiekiem, człowieka na swojej drodze przeprowadziłam, natomiast obywatela już nie do końca. Stąd ta teczka. Tu jest jeszcze coś, co jest odwrócone. Człowieka obroniłam i wprowadzałam przez całe swoje życie. Natomiast z obywatelem to trochę było gorzej. Różne przyczyny tego były. Już nie będę, proszę sobie zaglądnąć do, jeśli ma ktoś ochotę, nie będę już nikogo tutaj męczyć. Więc tak to wygląda. Więc otwieram w związku z tym, ponieważ jest tu wszystko już wyczyszczone. Mam tylko protokół przed sobą tego, co już zrobiłam. To znaczy powiedziałam tak, oddałam, wydałam i oddałam głos na jednego z kandydatów. Ze względu na szacunek w pierwszych moim życiu wyborach demokratycznych, po prostu wszyscy kandydaci w dalszym ciągu, ich głos już nie będzie wprowadzony, ale nie jest nieważny, tak uważam, że jest nieważny, nie jest nieważny. I tu stoją cały czas reprezentanci dziewiętnastu i pół miliona ludzi, którzy przystąpiło razem ze mną w demokratycznych wyborach. Po raz pierwszy jestem zaszczycona, że mogę jako człowiek i obywatel mieć pozwolenie, to znaczy jedenastu kandydatów prosiło mnie, żebym wybrała, wyłoniła spośród nich jednego prezydenta, który by byłby prezydentem trzydziestu ośmiu milionów ludzi. To ogromna odpowiedzialność i podeszłam do tego, stając się jakby tym stołem. Nieomal nic więcej w tej chwili nie robię.
I teraz, jaki jest mój cel tutaj dokończenia tej przygody z demokracją takiej fizycznej, mentalnej i korelując to z całym doświadczeniem swojego życia? Nie czy jestem człowiekiem i obywatelem, a kiedy będę człowiekiem i obywatelem i będę mogła to czynnie wprowadzić w życie, będę mogła odpowiadać za swoje czyny i po prostu prowadzić zgodnie z konstytucją, prowadzić swoje życie, wprowadzać to do mojej rodziny. Głos ten oddałam w taki sposób, że reprezentowałam czternaście osób i uznałam, że zrobiłam to z, zgodnie z własnym sumieniem, zgodnie z prawdą. To takie trochę pojęcie względne, ta prawda, ale zgodnie z prawdą, którą doświadczyłam przez całe życie, z szacunkiem do siebie, z szacunkiem do innych. Z tą dumą jest do dzisiaj troszeczkę problem, ponieważ po przedwczorajszym spotkaniu z Andrzejem Dudą na moim rynku we Wrocławiu, no stanęłam jakby pośrodku między prawdą, kłamstwem, szacunkiem, pogardą, dumą i wstydem. Więc rozumiem, że muszę to pociągnąć troszeczkę dalej, żeby dowiedzieć się, dlaczego byłam w takim huku i dlaczego musiałam znajdować sobie sporo ciszy i w którymś momencie i tak musiałam zrezygnować. Nie słuchałam Andrzeja Dudy w tym krzyku, ponieważ uznałam, że nie jestem gotowa na to, żeby reprezentując te czternaście osób, mogła w takim huku wysłuchać słów pana prezydenta, być może ostatni raz, i nie ulec, uwłaczało to mojej godności, żeby nie stracić swojej godności, a odzyskałam tą godność. Może nie tyle odzyskałam, ile nieustannie zajmuję się czyszczeniem tej godności i pewne Pewien człowiek, który mieszka we mnie, po prostu zrozumiałam, że sprzątam jak ten globus cały świat, a ludzie ciągle brudzą, brudzą i brudzą. I uznałam, że to nie jest moje zadanie, żeby nieustannie się oczyszczać, ponieważ życie mam tylko jedno, muszę się zająć swoim życiem, swoimi problemami. Natomiast ponieważ do końca nie wprowadziłam siebie, człowieka i obywatela, który odpowiada za pewne rzeczy, a za pewne nie odpowiada. Więc wycofałam się. Więc w związku z tym jestem na razie w tym miejscu i chcę dokończyć. Jestem w centrum polityki, która jest takim moim pierwszym fizycznym doświadczeniem. No i na razie to wszystko. Protokół jest wykonany. Wszystko jest gotowe. I za chwilę rozpoczynam już faktycznie tą arenę obywatelską.